Cześć, witam Was już w 90. wywiadzie na kanale Samorozwój dla młodzieży. Dzisiaj moim gościem jest Anna Jóźwik.
Cześć.
Anna Jóźwik to licealistka 6 LO w Poznaniu. Do tego działaczka społeczna, a przede wszystkim współzałożycielka i członkini zarządu Stowarzyszenia Plan B.
Dokładnie.
Do tego jeszcze jest radną Młodzieżowej Rady w Tarnowie Podgórnym oraz członkinią organizacji Studia na Horyzoncie i Poznańskiego Przedwiośnia.
Tak.
Aniu, Twoja przygoda z działalnością społeczną jest bardzo długa, bardzo ciekawa. Natomiast od czego się zaczęło? Co było Twoim kołem zamachowym?
Wiesz co, nie miałam czegoś takiego stricte, żeby coś mnie faktycznie do tego pchnęło. Ogólnie mój tata bardzo lubi działać społecznie, politycznie troszkę też, ale on jest głównym napędzaczem wszystkich moich działań, które robię i jestem za to mu wdzięczna bardzo, także dziękuję. Od czego to się zaczęło? Ciężko mi powiedzieć. Ja generalnie zawsze lubiłam działać społecznie, ogólnie angażować się w cokolwiek. Jestem człowiekiem, który nie umie usiedzieć w miejscu, tylko musi mieć bardzo dużo zadań i wtedy pod koniec dnia czuję się spełniona. I to mnie najbardziej motywuje do działania. Więc od czego to się zaczęło? W sumie pierwsze takie działanie, które właśnie próbowałam sobie przypomnieć, które było, to jest uratowanie, można powiedzieć, kociaków. Można powiedzieć, to jest mniej więcej takie społeczne, ale jak miałam około 11-12 lat, w hotelu w miejscowości, gdzie mieszkam, były pełno kociaków, małych, dużych, chorych, zdrowych. I jak byłam mała, to mnie to bardzo bawiło. Bo ja tam przychodziłam, ja je głaskałam i miałam z tego fun. Ale kiedy już podrosłam do tych 11-12 lat, zdałam sobie sprawę, że przede wszystkim to jest niebezpieczne, ponieważ tam jest bardzo ruchliwa droga i kociaki po prostu różnie po prostu tam kończyły. Różnie też zostały dokarmiane, ponieważ w hotelu wyrzucałem różne rzeczy. Oczywiście były też dokarmiane przez inne osoby, ale głównie były te, można powiedzieć, resztki. Więc stwierdziłam, że za to się zabiorę, chcę je uratować wszystkie. No jako taka mała to nie bardzo mogłam zrobić, bo ani środków nie miałam, ani tak naprawdę niczego. Więc poprosiłam o pomoc fundację, która mi pomogła. Zabrała wszystkie koty, wykastrowała i te, które się nadawały do wzięcia do domów, to poszła do adopcji. Te starsze głównie, które po prostu nie dały się za bardzo oswoić, że tak powiem, trafiły na wolność, ale zyskały budki i osoby, które będą je karmiły i one żyją do teraz. Także fajnie, bo mogę sobie tam przyjść, popatrzeć i faktycznie czuję z tego bardzo dużą satysfakcję.
A gdzie możemy zobaczyć takie Budki, tak?
Tak. Generalnie one są na działkach w miejscowości, w której mieszkam, ale generalnie w Poznaniu jest bardzo dużo też takich rzeczy. Bardzo dużo właśnie na działkach ROD takie wystawiają, bądź w okolicach, gdzie kociaki żyją wolno żyjąco. Także zachęcam wszystkim, którzy po prostu widzą takie kociaki i dokarmiają je, ponieważ z fundacji można za darmo pobrać takie domki i po prostu postawić, żeby kociaki w mroźne dni po prostu miały się gdzie schować.
A jaka to jest fundacja?
Fundacja Głosem Zwierząt. Ona działa na terenie Poznania i okolic, ale każda fundacja tak naprawdę ma taki, można powiedzieć, zasób różnych domków, gdzie można się zgłosić i wziąć.
Okej, a oprócz tego, jak już wspomniałem, jesteś członkinią takiej organizacji jak Studia na Horyzoncie.
Tak.
Dlaczego postanowiłaś akurat tam dołączyć? Rozumiem, że to już było po tych całych kosiakach.
Tak, tak.
I czy to była twoja taka już większa działalność społeczna?
Można powiedzieć, że tak. Jest to naprawdę bardzo duże stowarzyszenie, organizacja, która jest tak naprawdę w całej Polsce. Większe miasta to jest zdecydowanie Trójmiasto, Wrocław, Warszawa, no i Poznań oczywiście. Dołączyłam tam po wydarzeniu, w sumie po wydarzeniu w Poznaniu, ponieważ Studia na Horyzoncie to generalnie to jest organizacja, która pomaga uczniom liceumów, techników wybrać swój kierunek studiów. I tam przychodzą prelegenci, którzy oczywiście się zgłoszą, których znajdziemy w Poznaniu, którzy wystawiają swój kierunek, na którym są, ale nie pod uczelnią, mówią i zalety, i wady pod względem i uczelni, i samego kierunku. I jest generalnie, oczywiście tak było stacjonarnie, w tym roku prowadziliśmy online, co też bardzo fajnie wyszło, ale jednak to inna atmosfera jest. I są różne bloki tematyczne, typu bardziej humanistyczne, bardziej medyczne. I po każdym takim bloku jest czas, żeby podejść do prelegenta, porozmawiać, taka przerwa. I właśnie poszłam na taką przerwę i Karolina, właśnie, która jest w organizacji, zapytała się mnie, jak tam w ogóle wygląda ta cała ten z mojej perspektywy. No i generalnie powiedziałam, że super. I stwierdziła, że po czym kiedyś jej się zapytałam, dlaczego postanowiła mnie się o to spytać. Powiedziała, że czuła we mnie już taką energię, więc właśnie wtedy mi się spytała, czy bym chciała dołączyć. Powiedziałam, że pewnie. I po kilku miesiącach do mnie napisała i od bodajże kwietnia 2019 roku jestem tutaj członkinią Studium na Horyzoncie.
Czy ty zamierzasz w ogóle, Aniu, pójść na studia?
Oczywiście. Uważam, że studia są bardzo fajną przygodą. Nigdy nie studiowałam, ponieważ jeszcze jestem w liceum, <laughs> tak jak wspomniałeś, ale z opowieści innych to jest naprawdę bardzo fajna przygoda. Chciałabym iść na studia, które będę rozwijać swoją pasję, swoje hobby, a niekoniecznie dla nauki, ponieważ Bardzo nie lubię takiej żmudnej nauki, co aktualnie na przykład jest w szkołach, gdzie przedmiot, który mnie nie interesuje, nadal muszę się go uczyć. A tam jednak idziemy po to, żeby się, przynajmniej dla mnie, chciałabym iść po to, żeby się rozwijać, więc chciałabym.
No proszę. Czyli w takim razie to stowarzyszenie, tak? Czy organizacja cię zainspirowała w pewien sposób?
Tak, zdecydowanie. Również porozmawiałam z kilkoma prelegentami, którzy mnie zainspirowali do swojego kierunku. Można powiedzieć, że niektórzy rozłamali moje lody, że to nie jest dla mnie i faktycznie to jest fajne. Bo ja myślałam, że to jest dla mnie po opisie w internecie, a jak podeszłam do takiego kogoś i się spytałam o takie rzeczy, których raczej w internecie nie piszą, to można było się dowiedzieć bardzo fajnych rzeczy i faktycznie z niektórych z kierunków zrezygnowałam, które miałam na myśli.
A masz już taki jeden kierunek, gdzie naprawdę chcesz już iść, ponieważ spełnia to większość twoich wymagań.
Wiesz co, ja mam 1000 pomysłów na sekundę i dla mnie to jest bardzo ciężko się ustosunkować do jednej. Aczkolwiek aktualnie to, co mam w głowie, to mam dziennikarstwo i komunikacja społeczna bądź dziennikarstwo międzynarodowe. Jeszcze muszę sobie zobaczyć, co tak naprawdę, czym się różnią, tak bardziej szczegółowo, ale nad tymi dwoma rozważam. Jeszcze mam takie dwa, można powiedzieć, w głowie, które chciałabym studiować dla siebie. Jest to psychologia i behawiorystyka zwierząt. Myślę, że studia są nie tylko dla osób, które chcą sobie wybrać zawód, ponieważ on nie kwestionuje, że musimy iść w tym kierunku, w którym się kształciliśmy, ale właśnie, żeby rozwijać swoje pasje. Dlatego chciałabym właśnie jeszcze te dwa kierunki skończyć, ale dla siebie bardziej.
Dobrze, to ja życzę ci powodzenia.
Dziękuję.
Natomiast dowiedziałem się również, że jesteś członkinią stowarzyszenia.
Tak.
I skąd w ogóle pomysł na to, żeby w tak młodym wieku założyć, być w zarządzie stowarzyszenia?
Wiesz co, ja bardzo lubię działać w takich rzeczach, ale jak się dołącza do takiego stowarzyszenia, to już są pewne, można powiedzieć, hierarchia ustawiona, jest tak naprawdę już wszystko stricte ułożone. A ja do stowarzyszenia dołączyłam, kiedy już ten zarząd mniej więcej był, bo przyszłam z pewną propozycją. No i na tym spotkaniu również wyszli z propozycją, czy bym nie chciała dołączyć do tego stowarzyszenia. Jest to grupka wspaniałych przyjaciół i również mój przyjaciel, który jest tam prezesem, stwierdził, że to by był genialny pomysł, gdybym działała razem z nimi, więc oczywiście się zgodziłam. Pomysł był taki, żeby działać na troszkę inną skalę niż inni. Nie mówię tutaj o działaniu w mediach. Media oczywiście też są ważne, również mamy swojego Instagrama, ale chodzi nam o to, żeby działać. Głównie, żeby działać, żeby najmniej mówienia, więcej działania. Ponieważ wiele takich organizacji tylko mówi, co zrobi, ma ogromne plany, robi protesty. Ja oczywiście nikogo tu nie neguję, ponieważ takie rzeczy też są ważne, ale uważam, że najważniejsze są czyny. Chcemy działać, dlatego również postanowiliśmy założyć własne stowarzyszenie.
No proszę.
A jeżeli ktoś z Was woli mówić, to zapraszam do Toastmasters. W takim razie, jeżeli chodzi o to stowarzyszenie, nazywa się Plan B.
Tak.
Dlaczego akurat ta nazwa jest Plan B?
Szczerze nie mam pojęcia, skąd tak stricte wyszła ta nazwa, ale zajmujemy się głównie ekologią, więc stwierdziliśmy, że idealne będzie wkręcenie tematu właśnie ekologii w nasze logo i w naszą nazwę. Bee po angielsku to jest pszczoła, dlatego też w logu mamy pszczołę. I generalnie można powiedzieć taki fajny, rozpoznawalny znak dla nas. Działamy głównie w płaszczyźnie ekologicznym, chcemy również się rozwijać i pomagać różnym ludziom. Tak naprawdę jesteśmy bardzo elastyczni. Chcemy wypowiadać się na tematy, które są ważne dla nas, głównie jako młodzieży, bo u nas tutaj jest głównie młodzież, ale chcemy właśnie...
A młodzież w jakim wieku?
Wiesz co, mniej więcej to jest wiek 16, chyba zaczyna się od 16 do nawet 20 lat, tak mi się wydaje. Także nie jest to za bardzo duże ramy, aczkolwiek mamy, wydaje mi się, że dość taką dorosłą już młodzież, z którą naprawdę można fajnie podziałać.
Jakie działania zamierzacie robić w czasach pandemii, ponieważ teraz jest ogłoszony taki stan, a z tego, co powiedziałaś, to przede wszystkim działacie. To tak. Jak teraz działacie?
No teraz aktualnie nie, że mamy przerwę, absolutnie, ale na razie mamy bardzo dużo pomysłów w głowie, które mniej więcej tam chcemy realizować. Takie pomysły, żeby takie działanie, które chcemy zorganizować, to nie jest takie łatwe, że już wykonujemy. Musimy bardzo dużo kontaktów nabrać, musimy bardzo dużo zrobić tej rzeczy papierologii i podziałać z terenem. Nie chcę tutaj szczególnie przywoływać projektów, które chcemy robić, ponieważ niektóre mają być takim zaskoczeniem fajnym, ale nie można zrobić czegoś takiego, że mamy pomysł i od razu to robimy, ponieważ to się składa z bardzo dużo różnych procedur. I niektóre projekty, taki jeden większy projekt naprawdę bardzo dużo nam zajmuje czasu, no i niestety długo trzeba nad tym pracować. Bardzo mieliśmy dużo projektów, kiedy nie w głowie, które nie doszły niestety do skutku przez pandemię. No niestety w czasach pandemii ciężko działać, skoro jesteśmy organizacją, która głównie działa, a teraz tak naprawdę można zgromadzenia tylko do 5 osób, także jesteśmy bardzo ograniczeni, ale aczkolwiek na naszym Instagramie udostępniamy bardzo fajne posty i na razie mamy bardzo dużo projektów do wykonania takich właśnie, można powiedzieć, od początku i jak już się skończy pandemia, ruszymy pełną parą.
A skąd pozyskujecie środki na prowadzenie stowarzyszenia?
Wiesz co, na razie To głównie korzystaliśmy tutaj nam przy największej naszej akcji do tej pory, czyli sprzątanie Ławicy, pomogli nam radni z Ławicy. Będziemy również mieć składki członkowskie.
Czy jeszcze nie macie? Dopiero będziecie.
Tak, będziemy mieć, jest w trakcie to załatwienia. Także można powiedzieć, że część będziemy finansować my, a część będziemy również chcieli dofinansowania na przykład z miasta. Staramy się jednak, jeżeli jesteśmy projektem ekologicznym, staramy się jednak robić to bardziej, na przykład dam tutaj za przykład domek dla owadów, który robiliśmy. On powstał zupełnie ekologicznie, to znaczy żadnych produktów nie kupiliśmy, jedynie nasze chęci i nasze, można powiedzieć, tutaj zasoby nam pomogły. I w to nie włożyliśmy żadnych pieniędzy, mimo że domek jest genialny, stoi teraz w Starym Zoo, więc można go oglądać. Więc jest to naprawdę projekt, który nie włożyliśmy żadnych pieniędzy. Sprzątanie Ławicy właśnie pomogli nam radni tutaj. Głównie to były kontenery, bo było to jedyne, co potrzebowaliśmy, a tak to my jako Plan B działaliśmy i sprzątaliśmy, więc też do tego środków nie bardzo potrzebowaliśmy, także na razie nie mieliśmy takich nie mieliśmy na razie takich działań, gdzie byśmy potrzebowali dużej sumy pieniędzy, aczkolwiek będziemy się starać o na przykład jakieś dofinansowania.
No i teraz ktoś to ogląda i sobie się tak zastanawia, a jak ja mogę dołączyć do tego stowarzyszenia? I co może zrobić w tej sytuacji? Czy tylko jakieś ograniczenia są terytorialne, że tylko w Poznaniu ta osoba może działać? Jak to wygląda? Jak wygląda ten proces, żeby dołączyć do waszego stowarzyszenia Plan B?
Generalnie nie jest on trudny. Składa się on tak naprawdę jedynie trzeba napisać do członków zarządu, jednego z sześciu, mogę to być ja, na przykład Ania Jóźwik na Facebooku, także zapraszam. I po prostu jedyne, czego oczekujemy, to chcemy porozmawiać, dlaczego przede wszystkim taka osoba chce dołączyć do naszego Planu B, jakie ma zamysł na nasze stowarzyszenie, ponieważ tutaj chciałabym zaznaczyć, że mamy również zarząd w stowarzyszeniu, tak jak to powinno być, ale nie mamy tej granicy pomiędzy zarządem a członkami. Chcemy, aby wszyscy inicjowali różne rzeczy, nie tylko zarząd, i wszyscy realizowali. My jesteśmy bardziej takim organem, który może pomóc w kontaktach, może pomóc w realizacji i również wychodzimy z pomysłami, ale ta granica jest bardzo zatarta. Także jedyne, co wystarczy, to po prostu napisać do nas, powiedzieć dlaczego, z jakim tematem przychodzicie, dlaczego, co byście chcieli zrobić i po prostu na spotkaniu zarządu, można powiedzieć, robimy taką naradę, czy Jest wszystko ok? Jeżeli tak, to wszystko. Tak naprawdę podpisuję się na liście członków i jesteście w stowarzyszeniu. Także nie jest to trudne, zapraszam bardzo, ponieważ jedyne, czego oczekujemy tak naprawdę od tych członków, to jest zaangażowanie. Duże zaangażowanie daje tyle energii, mamy naprawdę bardzo cudownych członków i no, to daje tak naprawdę bardzo dużo motywacji do działania dalszego. Także bez doświadczenia też również zapraszamy.
No proszę, czyli trzeba po prostu mieć chęci i działać.
Tak.
Takie dwa wymagania. Powiedziałaś o tym stowarzyszeniu, jesteś również w zarządzie. To jakie są twoje obowiązki jako członka zarządu w stowarzyszeniu?
Tak jak powiedziałam, te granice są bardzo zatarte. Także nie jest to stricte tak, że zarząd nie wiadomo kim jest i nie wiadomo co robi. No oczywiście są to rzeczy, które jesteśmy generalnie organem, który pomaga tutaj naszym członkom również. Więc dopilnujemy projektów. Każdy członek zarządu jest odpowiedzialny za pewien projekt. I mój na przykład razem z Mikołajem z zarządu był hotel dla pszczół, także ja tym się zajmowałam i tutaj musiałam dopilnować wszystkiego, czyli transport, właśnie wszystkie materiały i takie rzeczy. Poza projektem również musimy ogarniać również członków różnych, żeby zachęcać ludzi. Prowadzimy również Instagrama. Członkowie też prowadzą, ale również tutaj nasza Ula z zarządu również prowadzi Instagrama, tak bardziej nim kieruje, jest taką, można powiedzieć, menadżerką tego Instagrama. Także nasze obowiązki nie różnią się za bardzo od zwykłego członka. No oczywiście musimy dopilnować papierologii i takich różnych rzeczy, ale to w każdym tak naprawdę organizacji.
Tak jest. Wspomniałaś już, że nie masz takiego jednego kierunku na twój wybór, twój kierunek studiów. Natomiast czy widzisz konkretnie twoją ścieżkę zawodową w jakiejś konkretnej dziedzinie? Powiedziałaś o tym dziennikarstwie, to tutaj już się w pewien sposób spełniasz.
Jest po części, ponieważ również prowadzę Facebooka Studiów na Horyzoncie. Również byłam tam, może nie prelegentką, ale byłam prowadzącą w live'ach, które było Studio on Air i naprawdę bardzo fajnie się tam spełniałam. Dlatego w sumie wyszłam z pomysłem tak dziennikarstwo, bo teraz się trochę spełniam, nabieram trochę doświadczenia, więc uważam, że później mi będzie też łatwiej. Oczywiście mam bardzo dużo rzeczy, które również muszę się nauczyć, ale to będzie mi przychodziło bardzo z przyjemnością. Także myślę, że to dziennikarstwo, gdyby oczywiście wszystko wyszło, by było naprawdę bardzo fajnym pomysłem. Chciałabym kiedyś też otworzyć może coś swojego, a nie pracować na przykład na zwykłym stanowisku, ponieważ nie wiem, czy do końca bym była do tego przekonana.
I bym się do końca nadawała na takie stanowiska, więc coś z dziennikarstwem chciałabym działać, albo po prostu chciałabym być taką osobą bez rutyny. Pracę bez rutyny bym chciała mieć, także jestem w trakcie szukania właśnie takiej, ale głównie dziennikarstwo jednak.
No i życzysz moim widzom?
O kurczę. Słuchajcie, życzę wam, żebyście się nie poddawali w tym, co robicie. Może to jest oklepane, ale to jest prawda. Jeżeli czegoś się boicie i nie spróbujecie, nigdy tak naprawdę się nie dowiecie, czy to było to. Dlatego warto próbować. Wiele rzeczy naprawdę się bałam, czy to jest to, co bym chciała robić i zaryzykowałam w niektórych rzeczach i nie żałuję. Są takie rzeczy, które faktycznie stwierdziłam, że nie są dla mnie i po prostu zrezygnowałam z nich. I to nie jest wstyd rezygnować z rzeczy, które wcześniej myśleliście, że to jest wasze. Jeżeli nie spróbujecie, nie zobaczycie. Także warto próbować i trzymam za was kciuki. Dołączać. Bardzo zapraszam was do naszego stowarzyszenia Plan B. Jesteśmy również na Instagramie, nie wiem, Stowarzyszenie Plan B, także zapraszam, jeżeli macie jakiekolwiek pytania związane z członkowstwem, z działaniem naszym, piszcie i bardzo chętnie odpowiemy. Także trzymam za was kciuki, działajcie, ponieważ tak naprawdę w młodzieży siła.
Tak, próbujcie i dzięki temu możecie wybrać swoją pasję. Dzięki próbowaniu, no i odrzucaniu tego, czego nie czujecie. To jest bardzo ważna rzecz. Tak jak tutaj powiedziała Ania, żeby mieć tę umiejętność odpuszczania rzeczy mniej ważnych na te ważniejsze, żeby się w to zaangażować.
Dokładnie.
Tak jak zresztą w Plan B, działanie, a nie tylko myślenie i mówienie.
Dokładnie.
Dobrze, ja w takim razie Ci, Aniu, bardzo dziękuję za udzielenie wywiadu.
Ja również dziękuję, że mogłam tutaj również przedstawić swoją działalność.
Ja również zachęcam Was, żebyście kupili książkę. Kupili książkę, w zasadzie książki możecie, bo jest książka i o wystąpieniach publicznych, czyli i książka Blogosfera to kosmiczna atmosfera, czyli książka na temat blogowania i nie tylko, ponieważ również są tam pewne informacje na temat aspektów prawnych prowadzenia bloga, także informacje na temat rozwoju osobistego, czyli jak odkryć swoją pasję i na podstawie tej pasji działać, bo to jest bardzo ważne. Dobrze, to ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie wywiadu i my widzimy się już za tydzień o godzinie 20. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Cześć. Co mi się podoba, jak w ogóle mi się podoba. Akurat mówię tutaj
Że to nawet czytam, tak?
tak.
I my widzimy i...
Więc zeszłam z tematu. Jakie było stricte pytanie? <laughs>